Cześć, witam wszystkich serdecznie, to Piotr Grad z tej strony z CryptoMining i dzisiaj kolejna dawka dostępnych airdropów. Dostępny airdrop na początek przypomnę Wam, że na Cake DeFi jest cały czas do trzydziestu dolarów do zgarnięcia w, w DeFi Chainie, czyli Cake DeFi, i wystarczy tutaj po prostu, to jest depozytowy akurat airdrop, ale depozyt można po zweryfikowaniu konta, depozyt i po dostaniu na przykład tego trzydziestu dolarów w tym, w DeFi Chainie, można po prostu depozyt sobie wypłacić, a zostawić to trzydzieści, żeby sobie pracowało, bo jest zamrożone na sto osiemdziesiąt dni, ale fajna sprawa. Druga sprawa, cały czas SocialGood, super airdrop, jest tam stówka do zgarnięcia na zakupy, także też warto. Linki dam pod spodem, ale zacznijmy do tego, co ja Wam dzisiaj przygotowałem. A mianowicie było wcześniejsze info o Shade Protocol airdropie. Ten jest z dzisiaj, ale kiedyś było, opublikowali, że trzeba było od któregoś tam, nie pamiętam dokładnie, któregoś listopada aż do trzynastego grudnia trzymać albo Atoma, albo Osmo w stakingu, albo X, albo ten Secret Network. I teraz już wydali stronę, jest tu cały opis. Jest tu cały opis, co i jak sobie sprawdzić. I teraz wydali stronę i teraz możemy połączyć sobie portfel i import, y, klikamy import from Keplr Wallet i wtedy mamy już zaimplementowany adres. No, otwieraj się. Yy, gdzie on będzie? Luna, Sentinel, Desmos, Chihuahua, Lohan Wars, co to jest? Star Name. A, jest tutaj Secret Network. On ogólnie jest i teraz wklejamy sobie y, adres, y, czyli calculate robimy po prostu. Nie trzeba y, wklejać adresu. Na to wychodzi. I tak, dwa kropka dziewiętnaście sto dziewięćdziesiąt osiem osiem Secret Network. Za kosmos, za Lunę nic.
Tylko za kosmos dostałem. No w sumie niedużo. Ale zawsze coś. Zobaczymy, co tu będzie. Balance coming soon, staked coming soon, unbonding coming soon. Także tego Shade'a dostałem dosłownie dwie sztuki. Ciekawe, ile on będzie warty. Jak tak właśnie taka, taką małą ilość się dostało. Ale, ale grunt, że jest. Grunt, że jest. Coś się zaczyna dziać. I claim będzie coming soon. Także to wam wrzucę. Jak jest ten airdrop skalkulowany. Plus tą stronkę. Następna sprawa. Fortis. Fortis. Yy, I tutaj oni napisali, czy ktoś powiedział migawkę Juno Atom, czyli migawka była yy, zrobiona yy, na Juno i na Atom. I nie chcę psuć oficjalnego ogłoszenia, ale możesz, możesz zobaczyć trochę S F O T na swoim Keplr. Ale to jeszcze nie teraz. Fortis O C Oeconomia, Oeconomia, tak się nazywa. Yy, przejdźmy na ich stronę główną, chyba to będzie to. Zobaczmy, co oni tutaj będą chcieli. DeFi Gateway for Individuals. Your mission is not connect to connect people in secure and pure decentralized finance ecosystem. Także coś będzie związane z, z finansami zdecentralizowanymi, także następny airdrop nam się szykuje. I jeszcze jedna bardzo, bardzo też ciekawa informacja. A mianowicie ja wam wcześniej pokazywałem Emeris, to jest z Gravity Dexa. I od premiery Emeris właśnie była we wrześniu, ciężko i piszą, że ciężko pracowali za kulisami, bo właśnie się tam nic nie działo. Wkrótce pojawią się ekscytujące aktualizacje od ulepszeń U X po nowe funkcje, takie jak agregacja D E X, strona airdrop i nie tylko. Czyli będą jakieś airdropy na Emeris. Ciekawe, czy Emeris też wyda jakiegoś własnego coina. Tak, żeby było super, że żeby wydali. Jedną rzecz wam wczoraj nie powiedziałem, związaną z mm, p, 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 Lum, z Lumem.
Zabyłem, właśnie przejrzałem filmik i zabyłem, bo się zająłem się czymś innym w tym filmiku i nie powiedziałem. Yy, nie, to chciałem. Wallet. Połączymy wallet z Keplrem. Dobra, mamy ten Loom. I tutaj w tym operation, gdzie dajemy vote, po prostu tutaj wpiszcie numer jeden. Tu jedynkę. Ja już oddałem. I tutaj wybieracie yes. I continue, klikacie, potwierdzacie, potwierdzacie na Keplr jako, bo to jest transakcja, bo głosujecie. I tyle. I wtedy ten staking też będzie dokładnie odblokowany. Jedynka. I, a przy okazji zobaczymy, jak tutaj stakuje. No pięć. pięć od wczoraj, jak wam mówiłem, już jak rzuciłem wcześniej te, te już wszystkie lumy do stakingu, to już prawie sześć sztuk na, na tego, nastakował. Także spoko. Zobaczmy sobie Osmosis, czy już ten lum jest. Osmosis. Stake asset. Zaraz się muszą wymulić. Jeszcze widzę, że nie dodany. Pisali, że siedemnastego już pula będzie robiona, ale nie widać tego. Także nic, czeka, y, czekamy na, y, na ten, y, na Loom, y, żeby się nam na, kosm-, y, na Osmosis pojawił. I wtedy zobaczymy, jak ten pool się będzie tam budował. Może też będzie tak jak z Comdexem, że ekstra będzie coś padać. Widzicie, coś tam delikatnie mi kapie z tej ekstra puli, bo, bo wiadomo, ja tam rzuciłem y, farmienie, ale to wpada mi w Osmosis, ale jeszcze oni ekstra od siebie do końca roku dają tego Comdexa. Także tyle, za dużo w sobie tych filmików z airdropami, ale jak będą, to będę robił. Po prostu też się postaram jakieś filmiki techniczne porobić, żebyście wiedzieli, jak wrzucić gdzieś, gdzieś coś i właśnie będę chciał właśnie trochę doinwestować sobie w Cake DeFi, tak jak mówiłem wcześniej, już pomału sobie tam ogarniam kasę i pokażę wam, jak właśnie w te stokenizowane akcje film wrzucić. Może jeszcze zrobię ten filmik o tym, yy, no, Kava Swap, jak z Keplera tam yy, na przykład w stablecoiny wrzucić, czy coś w tym stylu. Także trochę takich technicznych yy, filmików by się przydało, co i jak zrobić, gdzie połączyć, gdzie wysłać, jak sprzedać, jak wrzucić w farmę.
<coughs> Przepraszam. Także przydałoby się takich filmików. Nie tylko airdropy, ale no sobie jest wysyp tych airdropów na Atomie, no to co mam nie robić? I trzeba was też powiadomić, że takie rzeczy są. Kto ma Atom, kto ma Osmosis, kto ma teraz Juno, to jest bardzo zadowolony, bo tych airdropów jeszcze będzie w przyszłości wiele. Tak wam w którymś filmiku mówiłem już wcześniej, że y, przymierzają się do właśnie Ethereum, no to już ten Evmos, y, a w przyszłym roku do innych Polkadot, y, y, dojdzie jeszcze Bitcoin też na y, Kosmosie, także no wiele się dzieje i, i, spo, i sporo właśnie tych różnych y, kryptowalut, które mają własne blockchainy, potrzebuje Kosmosa jako właśnie do tych transferów A B C, bo one są szybsze, łatwiejsze i są teraz y, w pełni, jak to można powiedzieć, na obecny moment zabezpieczone. I myśl, myślę, że dobrze zabezpieczone, bo to wiadomo, nie, nie można tak y, mówić, y, że wszystko jest perfekt. Lepiej chuchać na zimne. Ale no rozwijają się, rozwija się y, moim zdaniem to świetnie. Także tyle z mojej strony. Wszelkie linki właśnie do tych artykułów, y, jak będą im więcej info Fortis to dam, jak O M R S T też, też dam. Do Shade Protocol to już możecie sprawdzić sobie, ile wam się należy. Myślałem, że tego będzie więcej, ale mi się wydaje, że ten Shade, on będzie coś sporo chyba warty. Yy, za Luny akurat nie miałem, to nie dostałem. Za Secret Network specjalnie nie, ale Atoma miałem. I dziwię się, że, że tyle, nie? Ale zobaczymy, może będzie na przykład sporo warty. Ja wcześniej dostałem Ion, który, który teraz jest obecnie chyba trzy cztery tysiące warty, a sprzedałem go chyba po dwa tysiące ten Ion. Także nie wiadomo, ile to ten Shade Protokół, protokół będzie wart. Także dzięki za wysłuchanie. Pamiętajcie, ten filmik już się zalicza do przyszłego tygodnia do losowania. Także subskrybować kanał, kto nie subskrybuje, lajkować i komentować. Także jest szansa do wygrania y, nagród od nas. Trzymajcie się, cześć!